Szczepienia seniorów. Niepokojące dane szczepienia seniorów przeciw COVID-19. Zainteresowanie drastycznie spada. To problem. Zainteresowanie szczepieniami przeciw COVID-19 w grupach 60, 70 i 80+ w ostatnich tygodniach spada. Może to spowolnić wygaszanie pandemii w Polsce. To problem, jeżeli te osoby zetkną się z koronawirusem, będą chorować, a nawet umierać. Są to przecież grupy najbardziej narażone, mówi interim.pl dr Michał Sutkowski. Tymczasem minister zdrowia zachęca lekarzy rodzinnych do prowadzenia rozmów uświadamiających wśród seniorów, a MZ zapowiada kampanię profrekwencyjną skierowaną również do tej grupy wiekowej. Krzysztof Pstrągowski, informatyk i pedagog, który jest jedną z osób analizujących dane od początku epidemii, podał na Twitterze najnowsze dane dotyczące szczepień w grupach 80+, 70+ i 60+, powołując się na Europejskie Centrum do Spraw Zapobiegania i Kontroli Chorób ECDC. Wśród osób powyżej 80 roku życia odsetek zaszczepionych przeciw COVID-19 wynosi 57,5%. Pstrągowski zauważył, że widać wyraźny spadek zainteresowania szczepieniem w tej grupie, szczególnie w ostatnich 4 tygodniach, poniżej 2% zaszczepionych, a w ostatnim tygodniu poniżej 1%. Seniorzy 70-79 zaszczepieni i dawką w 72,49%. Jest to najwyższy poziom zaszczepienia ze wszystkich grup. Szczyt na poziomie 9%. W 14 tygodniu, następnie trend spadkowy od ostatnich 4 tygodni. Ostatni tydzień 2%, dodał w tym samym wątku Pstrągowski. A co z grupą wiekową 60-69? Zaszczepiona jeden dawką w 54,15%. Widać uwolnienie rejestracji w 12 tygodniu, szczyt na poziomie 9%. W 14-15 tygodnie, potem trend spadkowy. Ostatni tydzień 4%. Na swoim blogu te dane podsumował następująco: wzrost szczepień, przyp. Red, widać jedynie w grupach wiekowych 18-24 oraz 25-49. Dla pozostałych grup wiekowych obserwowana jest tendencja spadkowa czy też wręcz zanik dalszego procesu szczepienia w tej grupie. Dr Sutkowski, będą chorować, a nawet umierać, co o szczepieniach w grupie 60, 70, 80+ mówią lekarze. O komentarz poprosiliśmy doktora Michała Sutkowskiego, lekarza rodzinnego z Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce.
Jeżeli te osoby zetkną się z koronawirusem, będą chorować, a nawet umierać. Są to przecież grupy najbardziej narażone, ocenia nasz rozmówca. Wystarczy jeden kontakt, zauważa. Każdą z tych grup wiekowych oddzielnie należy ocenić, podkreśla. Minus 80 plus to są ludzie, którzy bardzo często nie są niezależni w swoich decyzjach, podejmują je za nich osoby z rodziny lub opiekunowie. Jest wśród nich również bardzo wielu sceptyków szczepień. Są to też osoby wykluczone informatycznie, ale i komunikacyjnie. W tym przedziale wiekowym jest też nieszczepiąca się grupa, która twierdzi, że skoro tyle lat przeżyła, to już więcej nie musi, potencjalnie im nie zależy. Stąd problemy w tej grupie, tłumaczy dr Sutkowski. Jak zauważa, wśród osób 70+ szczepienia wyglądają najlepiej. To osoby, które są sprawne, dotrą do punktu szczepień, zadzwonią, nie są zależne od rodziny. Generalnie w tym przedziale wiekowym szczepienia idą dobrze, ocenia. Grupa 60+ natomiast miała obowiązek szczepić się AstraZeneką w pewnym momencie. Od 20 do nawet 70% osób w tym wieku rezygnowała w związku z tym ze szczepienia. Część czeka na inną szczepionkę, część całkowicie się wycofała, zauważa. Rozmowy uświadamiające niski poziom zainteresowania szczepieniami w grupie 60+ zaniepokoił Ministerstwo Zdrowia. Jak informuje Krzysztof Strzałkowski, warszawski radny i przewodniczący Komisji Zdrowia w Sejmiku Mazowsza, minister Adam Niedzielski w liście do lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej bije na alarm. Prosi o przeprowadzenie z pacjentami niezaszczepionymi i niezapisanymi na szczepienie rozmów uświadamiających korzyści płynące z uzyskania odporności przed wirusem COVID-19. Jak gabinety POZ, które są już i tak przeciążone, mają pogodzić bieżącą obsługę pacjentów z systemowym docieraniem do wszystkich tych, którzy nie zapisali się jeszcze na szczepienia przeciw COVID-19? Pyta Strzałkowski. Dr Sutkowski komentuje, świadomy lekarz rodzinny wie, który jego pacjent się zaszczepił, a który nie. Ten pomysł obdzwaniania i specjalnego uświadamiania poszczególnych osób jest mało realny. Prowadzimy przecież rozmowy podczas teleporad i wtedy zachęcamy pacjenta do szczepienia. Nie ma żadnych przesłanek, aby robić to ponownie, oddzielnie. My namawiamy do szczepień, a nie tylko my, lekarze rodzinni, powinniśmy to robić. MZ. Ruszy kampania profrekwencyjna. Dla kogo? Spytaliśmy Ministerstwo Zdrowia, ilu seniorów nie zostało jeszcze zaszczepionych, jaki jest plan MZ na to, by zachęcić ich do zaszczepienia się oraz w jakim czasie MZ chce zamknąć szczepienia tej grupy wiekowej.
W odpowiedzi biura prasowego MZ czytamy, pod koniec ubiegłego tygodnia do lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej trafiło zestawienie procentowe dotyczące zaszczepionych pacjentów z jednoczesnym porównaniem do liczby zaszczepionych osób na terenie województwa i kraju. Każdy lekarz POZ w aplikacji gabinetowej może wygenerować dane swoich pacjentów, którzy nie zostali zaszczepieni, co pozwoli przeprowadzić również przez lekarzy POZ akcję informacyjną w zakresie możliwości szybkiego zaszczepienia. W połowie miesiąca ruszy kolejna odsłona kampanii profrekwencyjnej, dodano. W medycynie tak jak w kinie, będą różne zakończenia, albo tragedia, albo dramat. Jak się zaszczepimy w 50%, to będziemy mieli czwartą falę, dużą endemię, będziemy borykać się z koronawirusem jako problemem medycznym. Natomiast jeśli zaszczepimy się w 80-85%, to wszystko będzie w porządku. To jest rzecz nie tylko ochrony zdrowia, nie tylko sprawa lekarzy rodzinnych. Powinniśmy oczekiwać, że centralnie też będzie zachęcanie tych osób starszych do szczepienia, podsumowuje. Autorka, Magdalena Raducha.